You better turn up.
Robimy śniadanie. Dzień dobry, witam w nowym vlogu. I dzisiaj są jajka z awokado, do tego mamy chleb żytni na zakwasie, czyli co zrobiliśmy? W sumie ugotowaliśmy jajka i pokro-, Alan je pokroił na tej takiej, wiecie, maszynce do krojenia w takie kostki. I wzięłam awokado, połowę rozmiażdżyłam i teraz właśnie to jest moja porcja, to jest Alana, więc tak mniej więcej, no w sumie nie wiem, po pół, no to nie jest po pół, ale
Możesz wziąć sobie cały, mamy drugą część awokado, ja sobie dorzucę.
nie, mi to styknie, wiesz. I tutaj w tym posiłku akurat awokado idealnie łączy się z tymi jajkami i daje taki efekt, że tu macie majonez, ale to jest awokado, więc jest zdrowe. Nawet jeżeli nie lubicie smaku awokado, to i tak to będzie genialne, bo tu po prostu tego nie czuć, tylko jakbyście właśnie mieli taki majonez. Pokazywałam to w foodbooku i naprawdę jest mega dobre, więc sobie to robimy. I teraz po prostu dorzucę pieprz, sól, nałożę sobie na kanapki, to znaczy na chleb i do tego będą na wierzchu jeszcze pomidorki, a to doprawiam, nie wiem czy mówiłam, delikatnie solą i pieprzem.
Mhm.
Możecie jeszcze dać trochę cytryny, jeżeli chcecie więcej tam smaku. No, to jemy i ja zaraz zabieram się za nagrywanie. Hejka z mieszkania, przyszliśmy tutaj w niedzielę, bo no jesteśmy sami, a chciałam zobaczyć, jak to wszystko wygląda. W tygodniu tutaj nie przychodzę, więc proszę bardzo, mamy ścianę w kuchni. No i jak widzicie, właśnie na górze mamy cegłę, a tutaj na dole mamy takie same płytki, jakie my mamy w łazience. Może Wam pokażę z daleka, jak to wygląda. Tak wygląda ściana w kuchni. Em, tutaj będzie stała lodówka, dlatego zrobiliśmy takie zakończenie i ja też chciałam mieć jedną płytkę tutaj więcej, bo tutaj wszędzie oczywiście będą szafki i nie chciałam takiej sytuacji, że będzie tak mocno widać to zakończenie, więc tutaj jak będzie stała ta lodówka, to tego, to tak fajnie właśnie będzie wyglądało. I w ogóle może Wam się wydawać, że tutaj jest inny kolor cegły niż tu. I to jest prawda, bo nam zabrakło. Ale tu będzie właśnie stała lodówka, więc tego nie będzie widać. A te dwa rząd-, wyrządki mniej więcej pasują do siebie, tam tutaj kilka trochę nie. Ale jak to wszystko będzie już tam, wiecie, szafka, okap i tutaj będą jeszcze coś, coś jeszcze będzie, no to wydaje mi się, że to będzie wyglądało dobrze. Więc tak wygląda w tym momencie ściana w kuchni. I tak naprawdę więcej Wam nie mam co pokazać, bo łazienka jeszcze też nie jest w stu procentach skończona, dlatego że właśnie w tym tygodniu, który teraz był, skupiali się tutaj na tej ścianie, bo to nawet trochę czasu zajęło, żeby to wszystko wyglądało dobrze. I tak naprawdę w przyszłym tygodniu już ta ekipa, która tutaj nam robi, kończy. Ewentualnie jeszcze w następnym jakieś tam małe rzeczy, ale tak naprawdę reszta będzie już leżała po naszej stronie, więc mam nadzieję, że powoli, powoli uda nam się to, to wszystko ogarnąć. A my przyszliśmy tutaj teraz pomierzyć szafy, dlatego że nie mamy ich jeszcze w ogóle ogarniętych, a chcielibyśmy wprowadzić się w maju.
Więc trzymajmy kciuki, ale właśnie nie mamy jeszcze w ogóle szaf. Dzwoniliśmy do komandora, bo akurat pomyśleliśmy, że od nich chcemy mieć szafy. Nie wszystko, ale część. I powiedzieli, że oni dalej pracują i musimy po prostu dać im wymiary, pokazać, co dokładnie chcemy i oni wtedy nam to wycenią, więc chcemy jeszcze raz sprawdzić wymiary tam pewnych rzeczy. No i wrócimy i ja chcę zaprojektować właśnie, jak chcę mieć um, te szafy, bo w sumie chcemy mieć trzy, bo chcemy mieć, pokażę wam gdzie, bo jedną szafę chcemy mieć właśnie tutaj i tu chcemy mieć raczej takie trzy skrzydła, dlatego że tu będziemy mieć komodę, dlatego nie możemy mieć dwóch, bo wtedy no ta jedna szafka nam się, szafka, dobrze, nie, drzwi nam się nie otworzą, więc tu będziemy mieć takie węże czterdzieści i później chyba będzie jakoś pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, coś takiego, więc tu będzie pierwsza szafa. Tu jest ciemno, jeszcze mało co widać, ale tutaj właśnie będę miała garderobę, więc myślałam, że zrobię sobie taką szafę L-kę z tej strony i L-kę z tej strony, tylko że one nie będą zamykane, przez to, że tutaj będą po prostu drzwi, no to nie potrzebuję mieć zamykanych rzeczy w garderobie, bo to nie będzie się aż tak kurzyło. No i oczywiście tutaj będzie taka szafa, gdzie będziemy mieć też pralkę, bo jednak musimy mieć tutaj pralkę, a nie w łazience, buty i tak dalej, i tak dalej. Plusiusz, co myślisz o tym? Podoba Ci się wszystko? Plusiusz ma pewnie pytanie, gdzie będzie jego legowisko, co nie? Pluszuś, czy ty już wiesz, gdzie... Czemu ty tak się patrzysz? Ja muszę tak krążyć za twoim wzrokiem. Plusi, bądź ładny. Pokaż, jaki jesteś piękny i owłosiony Grzegorz.
Grigori.
Plusi. Więc to chyba tyle z update'u odnośnie mieszkania. Nic więcej tu na razie nie będzie się działo. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? No w tym momencie czekamy na ym, panele na kuchnię, bo ona się, no jeszcze się nie robi, ale będzie się robiła we wtorek. Yy, odbieramy blat do łazienki i od razu z tym blatem jedziemy do stolarza, żeby ogarnąć, jaki chcemy mieć kolor szafki w łazience. I jeżeli wybierzemy, to nie wiem, może i nawet w tym tygodniu będzie ta szafka już w łazience. Byłoby super, nie mam pojęcia, ale też mogę wam pokazać jeszcze jedną rzecz, bo zamówiliśmy drzwi do prysznica. Ogólnie chcieliśmy mieć je robione na zamówienie, ale okazało się, że nikt nie chce nam takich drzwi zrobić, więc stwierdziliśmy, że zamówimy teraz po prostu takie tańsze i y, mamy te drzwi właśnie z marki Rea, to są po prostu takie, jak widzicie, przezroczyste i mamy tu takie czarne pasy i my chcieliśmy coś takiego mieć na zamówienie, ale okazało się, że nikt nie chce nam tego zrobić, a jeżeli już, no to ta kwota była parę tysięcy, siedem?
Siedem.
Siedem tysięcy, a te drzwi kupiliśmy za osiem stów.
Bo my chcieliśmy z prawdziwego metalu albo aluminium, ale...
Tak, tak, ale właśnie nikt nie chciał się tego podjąć, bo mówił, że po prostu za parę lat No będziemy mieć to do wymiany, więc na razie to zobaczymy, jak nam się to będzie sprawdzało. Jeżeli nie, no to najwyżej już wiecie, po jakimś czasie sobie to wymienimy, a tak to przynajmniej płacimy osiem stów, a nie siedem tysięcy, więc spoko. To jest z marki Rea, bo właśnie z Rei mamy to, mamy umywalkę i mamy kran, więc yy, no, chyba będzie okej.
W sumie na koniec kwietnia można było też klimę już umówić.
A no i właśnie mamy tutaj, jak widzicie, mamy te takie tu coś wystające i to jest właśnie e, pod klimatyzację. No można też klimę ogarnąć, bo będziemy mieć właśnie klimatyzację tutaj, jak będę nagrywała to, żeby no nie było mi za gorąco. No i będziemy chyba spadać. Ja w ogóle mam bardzo fajny dzień, znaczy bardzo fajny, mam e, pracowity, dlatego że udało mi się nagrać trzy filmy, w sumie dwa i pół, bo nagrywałam znowu ten makijaż do tego filmu, em, gdzie pokazuję wam, jaki można dzienny makijaż zrobić moją paletą, więc spoko. Teraz właśnie przyszliśmy tutaj, zrobiłam w ogóle jedną fotę y, no, na drabinie. Zawsze trzeba korzystać. Teraz przez to, że właśnie e, nigdzie raczej staram się nie wychodzić, no to wiecie, korzystam ze wszystkich miejsc, jakie się da, więc będzie fota na drabinie. Nagrywam dzisiaj foodbook na FitDoncie i słuchajcie, chcę zrobić takie homemade tacosy, ale że nie mam, znaczy homemade tacosy, e, po prostu chcę e, upiec je, żeby były takie, wiecie, chrupiące na w ten sposób, ale że nie miałam takich małych tortillek, a nie wychodzimy do sklepu jak nie trzeba, to y, mamy takie duże, więc y, biorę, <laughs> wzięłam sobie taką miskę, nóż i po prostu robię coś takiego, a później to pokroję i też wrzucę do piekarnika z serem i będzie takie jakby naczosy z serem, żeby nie było, że marnuję to, więc jestem dumna ze swoich skilli i ze swojej kreatywności. Patrzajcie, jak mi to pięknie wyszło. Zrobiłam fotę na Insta i nagrywam właśnie foodbook, więc jak chcecie zobaczyć, jak zrobić to cudo, no to w sumie jak oglądacie ten film, to ten już jest na kanale. Więc y, proszę podziwiać i smacznego, jeżeli będziecie robić. trzynaście minut temu wrzuciłam info o kolejnej edycji rozdania z pomaganiem. Tym razem, no oczywiście, że wspieramy Polską Służbę Zdrowia w związku z pandemią koronawirusa. I zobaczcie, o zaraz będzie pierwszy tysiąc po trzynastu minutach. Więc ym, polega to na tym, że na Instastory, na Instagramie macie wszystko y, napisane, wpłacacie minimum pięć złotych, wysyłacie mi maila y, i macie do wygrania tym razem trzy zestawy kosmetyków. Myślę, że y, za tydzień ogłoszę pierwszych zwycięzców i od razu zmienię y, nagrody i będzie do wygrania kolejne, będą do wygrania kolejne paczki, bo tu chyba dałam na cel miesiąc. Więc zobaczcie, zaraz będzie pierwszy tysiaczek. Super. Bardzo się cieszę, że chcecie ze mną pomagać i bardzo dziękuję każdemu, kto tutaj wpłacił pieniążki. Czekajcie, przejedźmy sobie tutaj.
Gdzie to się, jak to się robi? O tak, pokaż więcej. Więc dzięku-, dziękujemy wszystkim, którzy pomagają. I żeby nie było, ja oczywiście też wpłaciłam. Dokładnie. I jeszcze, kurczę, już tych pięćdziesiąt złotych też było. Uuu.
tysiąc pięć.
Już jesteś, kurczę, no! A nie. Patrz, ja nie mam.
Zaraz się odświeży.
Uuu! Pięknie.
Tak, siadaj.
Dziękujemy. Hejka, zobaczcie, co nam przyszło.
Jedna z czterech paczek.
Zamówiliśmy jedna z czterech. Um, zamówiliśmy obciążenie, sztangę, no, na siłownię, żeby misiu mógł ćwiczyć. Tak, misiu? Misiolek? Będziesz ćwiczyć? Kolejne. Ogólnie chyba mamy osiemdziesiąt kilogramów łącznie ze sztangą.
No, osiemdziesiąt pięć.
Więc zobaczymy. Alan już nie mógł na ketlach samych, więc stwierdziliśmy, że dobra, zamawiamy profesjonalne.
Tak.
Pełna profe- <laughs> profeska.
trzysta sześćdziesiąt złotych wydaliśmy.
No, cztery stówy zapłaciliśmy za osiemdziesiąt kilogramów mniej więcej. No, mamy sztangę.
Znaczy mamy dwa razy po dwadzieścia, dwa razy po dziesięć, dwa razy po pięć i sztangę.
Dokładnie. No i jeszcze oczywiście zaciski, ale zaciski akurat były... Yy...
A, zaciski miałem zamówić. Nie zamówiłem.
Nie zamówiłeś zacisków?
W innym sklepie miałem na Allegro zamówić.
Alan!
Zapomniałem. To zamówię zaraz.
No to jak ty chcesz ćwiczyć bez zacisków?
No to pewnie dopiero w przyszłym tygodniu. No ja... Ale skisiłem.
No widzicie, tak to jest, jak Alan ma coś zamówić. Okej, mamy tutaj piątkę.
Zjechany.
No ale co to myślisz, że tutaj, że ketle, to znaczy, że te talerze będą takie...
Myślałem, że to będą duże, ale chude, wiesz?
No, spoko. No co zrobisz? Plus jesteś zainteresowany? Czy proszę się zainteresowany? Hejka, witam Was, jak widać, w przepięknym wydaniu. Właśnie skończyłam trening, dlatego jestem w stroju sportowym. Na głowie mam e, turban, bo mam maskę. E, I pomyślałam, że się przywitam, bo mamy właśnie już dzisiaj piątek i powiem Wam, e, jak wygląda w tym momencie mój jakby plan treningowy podczas siedzenia w domu. I tak naprawdę zaczęłam go dopiero od tego tygodnia, ale i tak jestem szczęśliwa, że cały czas za tym podążam, bo stwierdziłam, że przez to, że siedzę cały dzień w domu, no to oczywiście z logicznych względów moja aktywność bardzo mocno spadła. E, dlatego robię teraz dwa treningi dziennie. Czasami robię jeden, ale raczej codziennie coś robię. I tak na przykład w poniedziałek robiłam trening siłowy i jogę. E, we wtorek zrobiłam cardio rano i wieczorem trening.
Wczoraj, wczoraj, nie, w środę, w środę zrobiłam też właśnie cardio i trening siłowy. Wczoraj zrobiłam tylko cardio, dzisiaj zrobiłam cardio już i chcę, w sumie cardio. Dzisiaj akurat robiłam coś w rodzaju tabaty, ale takiej tanecznej. I wieczorem też będę robić właśnie już trening. Wypróbuję też sztangi, bo wczoraj właśnie nie ćwiczyłam, dlatego że w no, wieczorem tak nagle znowu przyszła mi migrena, ale taka dziwna, że za każdym, znaczy taka dziwna, no nie do końca dziwna, ale taka, że właśnie za każdym razem jak się schylałam, to po prostu tak mi pulsowało w głowie, że nie było opcji, żebym zrobiła treningu, więc dzisiaj już zrobiłam właśnie trening taki trzydziestominutowy tabatę i robię je akurat z kanałem chyba Pop Sugar. Może Wam wrzucę te trzy cardio, które zrobiłam do tej pory. Wszystkie mi się podobały, wszystkie były trochę inne, ale na każdym mniej więcej w ciągu pół godziny spalam około trzystu kilokalorii. Na pierwszym spaliłam najmniej, później to był ten taki salsa i wzięłam go, bo właśnie na story pokazywała go Kasia z Love and Great Shoes, więc sobie pomyślałam, a dobra, spróbuję, co mi tam, bo ogólnie zazwyczaj jak robiłam cardio takie taneczne, to po prostu włączałam swoją playlistę i tańczyłam, a tak to przynajmniej mogłam się też, wiecie, czegoś nauczyć. I wczoraj robiłam sexy dance workout, coś tam, coś tam, to było spoko, no a dzisiaj już właśnie bardziej taki hip-hop tabatę, bardziej taka wymagająca, ale znowu nie trenujecie cały czas, tylko właśnie macie tam jakieś przerwy, więc no dla każdego myślę, że coś się znajdzie. Będę próbowała dalszych i mogę Wam linkować i mogę oceniać na dziesięć, ile bym dała, ale spoko. Więc ja teraz idę się wykąpać, idę umyć włosy, idę się ogarnąć i będę nagrywać filmy, bo dzisiaj chcę nagrywać. A, miałam coś powiedzieć, ale to powiem, jak będę ładnie wyglądała, żeby Was nie straszyć już więcej, więc odzywam się potem. Okej, hejka, ja się w końcu ogarnęłam, żeby z Wami troszeczkę pogadać, dlatego że mam do przekazania Wam dwie informacje. Pierwsza informacja to słuchajcie, w tym momencie jak rozmawiamy, paleta Abstrakcja i Turbo Highlight są dostępne. Jest też jeszcze trochę zestawów, nie wiem, czy w momencie, kiedy Wy to oglądacie, te zestawy jeszcze są, ale jeżeli nie, no to mamy osobno Turbo Highlight dostępny i osobno paletę. Oczywiście wszystko to, co widzicie, to jest i Turbo Highlight, i na oczach mam paletę. Jeżeli chodzi o ten film, gdzie mam Wam pokazać różne makijaże stworzone tą paletą, to możliwe, że ten film pojawi się już w poniedziałek, dlatego że już tak naprawdę kończę. To jest właśnie jeden z ostatnich makijaży, które chcę zrobić do tego filmu, więc jestem bardzo zadowolona i mam nadzieję, że jeżeli chcieliście kupić czy paletę, czy rozświetlacz, no to teraz jest idealny moment i będziecie sobie mogli na to pozwolić. Oczywiście bardzo dziękuję za wsparcie i bardzo, bardzo się cieszę, że tyle osób czekało właśnie na ten rozświetlacz, no bo jednak jest to bardzo miłe, jeżeli chcecie coś kupować, coś co stworzyłam. A jeżeli chodzi o drugą sprawę, no to tak jak właśnie wcześniej widzieliście, założyłam tą zbiórkę na pomoc służbie zdrowia podczas pandemii koronawirusa.
I to wygląda tak, że wpłacacie minimum pięć złotych, wysyłacie mi maila i możecie wygrać jeden z trzech zestawów e, kosmetyków. Wszystkie informacje macie na moim Instagramie w zapisanych relacjach pod nazwą chyba rozdanie, czy pomagamy, nie, chyba jest pomagamy. Więc tam to wszystko znajdziecie, ale właśnie możecie wybrać, wygrać jedną z trzech paczek i myślę, że co tydzień te nagrody będą się zmieniać, czyli co tydzień będę wybierała zwycięzców i wrzucała jakby nowe, dlatego że ta zbiórka trwa miesiąc, a nie chciałabym, żeby, żebyście o niej zapomnieli, dlatego będę to, wiecie, update'ować, ale jeżeli właśnie jeszcze nie wpłaciliście chociaż pięć złotych, to bardzo Wam polecam, nawet jeżeli nie macie tych pięciu złotych, to tyle po prostu ile macie. No ale to jest ważne, żebyśmy w tym momencie wszyscy razem się zjednoczyli i pomogli. I teraz ja wiem, jakie mogą się pojawić komentarze, czyli że dlaczego mamy, my mamy wspierać służbę zdrowia, skoro e, powinien to robić rząd, że płacicie ZUS i tak dalej, i tak dalej. No, ja też płacę ZUS, więc jakby bardzo mocno Was rozumiem. I też dlatego trochę mi zajęło zrobienie tej zbiórki, dlatego że ja też się cały czas zastanawiałam, jak to zostanie odebrane. Ale słuchajcie, jesteśmy w takim momencie, że jeżeli my sami nie zadbamy o to, no to niestety nikt nam nie pomoże. Dlatego stwierdziłam, że jednak chcę zrobić tą zbiórkę, bo no bo po prostu no musimy być w tym razem, musimy razem sobie pomagać i razem się wspierać, więc pamiętajcie też przy okazji, jeżeli nie musicie, nie wychodźcie z domu e, i no, tylko to jest jedyna metoda, żeby spowolnić to, co się dzieje. Jeżeli nie wiecie, no to w tym momencie już Stany Zjednoczone są na pierwszym miejscu, a przecież on, on, koronawirus pojawił się dużo później w Stanach niż chociażby w Europie e, i już przegonili i Włochy, i Chiny, więc... No a widzicie właśnie, jak tam, co tam się dzieje. Tam ludzie, z tego co ja słyszałam, ludzie mają to gdzieś. A tak się właśnie dzieje, dlatego że no oczywiście po pierwsze robią bardzo dużo testów. Nie tyle co w Polsce, więc pewnie też tutaj dlatego tak jest. No i po, po prostu słyszałam też, że na przykład w Nowym Jorku ludzie mają to gdzieś. To, żeby zostawiać w domu i dalej wychodzą. Więc no, no niestety w Stanach nie zawsze wszyscy biorą to na poważnie, a jest to bardzo poważna sprawa. No i mamy tego efekty. W Hiszpanii co się teraz dzieje? No mam nadzieję, że po prostu w Polsce dzięki temu, że tyle mówi się o tym, żeby siedzieć w domu, to mimo tego, że te liczby będą rosły, no bo będą rosły, to po prostu będzie to się to zmieniało wolniej niż w innych krajach i na to liczę, dlatego razem musimy troszczyć się i o swoich bliskich, i o nas samych, żebyśmy nie wychodzili po prostu z domu, bo nawet jeżeli wam się nic nie stanie, to możecie przekazać tą chorobę komuś innemu. I wtedy już może nie być tak fajnie i gładko. Więc pamiętajcie, żeby zostać w domu No i jeżeli możecie wesprzeć finansowo, no to to też jest bardzo mile widziane. To jest chyba też wszystko to, co chciałam wam powiedzieć w tym momencie. Nie kończę jeszcze vloga, więc odezwę się do was później. Słuchajcie, Alan był w paczkomacie i przyniósł e, mi paczkę.
Mam.
Nam, przepraszam, przepraszam. To musisz być w filmie, czy nie?
No, mogę być.
E, od Asi. Asia trzydzieści dwa B na Instagramie.
Każdy wie, jak to to jest. Jak, jak przeglądacie jakiś post gdziekolwiek w internecie, na Instagramie, to Asia lubi to.
Jeżeli nie wiecie, to to jest chyba... <laughs> Ale Asia jest ze mną już od bardzo... Kurczę, nawet nie wiem ile. Asia, możesz napisać, jak długo ze mną jesteś. Mi się wydaje, że jesteś ze mną od samego początku. E, no i od Asi już tam za każdym razem, jak się widziałyśmy, bo spotykamy się zazwyczaj na jakichś tam, wiecie, spotkaniach. E, przestań to macać. E, na spotkaniach, czy tam z Olimpem, czy jakieś tam coś tam w Warszawie, to zawsze się spotykamy, bo Asia przychodzi. Za to bardzo oczywiście dziękuję i zawsze mi daje coś słodkiego. I słuchajcie, Asia wysłała mi paczkę z, in-, paczkę z innego powodu, <laughs> ale słuchajcie, ja się tego nie spodziewałam.
Oj.
Patrzcie, ile tu jest i teraz tak. Jeżeli po tej kwarantannie ja będę gruba, to macie odpowiedź dlaczego.
Ja będę. Ja będę.
I tu widzę... A, dla najlepszych ludzików i misiaków na świecie. Dziękuję, że jesteście. Ja bardzo dziękuję ci za paczkę.
Mm.
To jest w ogóle tyle jedzenia.
Czy ty to widzisz?
Widzę Maltesersy! Kocham Maltesersy.
Że czekolada z ja chciałem też zjeść.
Ale dobra, poczekaj, bo tu misiaki dostały, piłeczki.
Tak, piłeczki.
No, plushi to raczej nie, ale miśkek to już cię kocha.
Mi się będzie za dno.
Dobra, ale zobaczmy, co tutaj dostałam.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję właśnie czekoladę Maltesers. E, Maltesers oczywiście.
To jest dla ciebie, słodycze są dla mnie.
Uwielbiam. Mamba! Kocham mambę.
Ale jakaś inna, czy nie?
E, no jakiś tamten, ale Paradise.
Edycja limitowana.
Coś z Milki.
Dobrze, ja kocham Milkę.
Ta Asia też uwielbia Milkę, więc nie dziwię się, że tu jesteś z Milki. Ja wiem, Asia pewnie nie chciała być gruba.
Ojej.
A to Alan kocha. Te kinderki.
Kocham.
Ym, Asia pewnie nie chciała być gruba i nam wszystko wysłała.
Elegancko.
Ej!
To jest dobre.
Słuchajcie, to są takie ciasta, takie coś, co przynajmniej u nas w Żarach coś ty, to są te z Aldi.
W Nowym Jorku gdzieś?
I kiedyś Alan był w szpitalu.
No.
I ja kiedyś przywiozł, przyniosłam mu całe opakowanie takich tego czegoś i to zjadłam.
Oto. I zjadłaś.
<laughs>
Ale ważne, że byłaś.
Ale byłam i przyniosłam. Więc dostaliśmy, jejku, ile tego... Nie, serio.
Co tam jest homemade?
Coś z Oreo jest.
Yes.
Czoklet, coś tam. O kurczę, i jeszcze inne z Oreo. I słuchajcie, to jest w ogóle hit.
No jest git.
I jakie zimne jeszcze. Może już wypić.
No, no chyba trzeba.
Asia, uwielbiam cię.
Trzeba chyba wypić.
Dobra, to. Co to jest jeszcze homemade? A to nie są te masła?
To jest te?
Tak, chyba. To są takie masła. Aś, Asia w ogóle bardzo często, no, z orzechowni.
Orzechowni.
O tym bardzo często mówi.
Miasto piękne.
Miazga z migdałów. No to będziemy sprawdzać. Fajną ma konsystencję od dołu. Dobra, homemade.
Nie.
Dobra, jeszcze więcej tutaj tych ciaste, yy, cukierków.
Więcej mów. Ja za herbaty dziękuję.
Herbatki.
Tekana?
No.
Tak to się czyta? Magic Moment i Fresh Orange.
Herba? To ja szukam herbaty ostatnio.
I słuchajcie jeszcze, czajcie to. Pęczak, kaszę.
Też elegancko.
Więc yy, spoko, bo nie będziemy musieli chodzić do sklepu.
No dokładnie, po co?
Ale tego nigdy nie jedliśmy.
Słodycze mamy najważniejsze.
Jakiś, ale to jest jakiś Christmas Edition. To jest ten taki gotow, gotowce?
Grzyby leśne, no.
Grzyby leśne, pęczak, kapusta, kminek? Czekaj, ja muszę to zobaczyć.
A.
Oj, bo to się ten...
To, to może być dobre.
Ej, ale to jest, wygląda fajnie. Aż mam ochotę to spróbować.
Teraz wcale.
No, ale w sumie ogólnie zacznijmy od tego, że ja w ogóle dostałam tą paczkę, dostaliśmy, przepraszam, bo Asia narysowała misiaki. Czemu to jest takie sztywne?
Jezu. No to po...
A tu w ramce, patrzcie na to!
Ojej, jakie bąbelki.
Cute! Pluszkek, miśkek, widzieliście to wy! Patrzcie na to. Ja to już właśnie... Pomeranian!
No chodź tu.
No, ty jesteś tutaj na tym obrazku. Zobaczcie, i to jest, właśnie to jest misiu, to jest plusz i ja już to widziałam wcześniej i w ogóle, kurczę, wiecie co, Asia wysłała nam to wcześniej. I y, rozumiecie, że nawet nie dostaliśmy żadnego awizo z poczty i odesłali to. I po prostu byłam tak zła, bo myślałam, że powie, powiedzieliśmy Asi, że dobra, jak będziemy w Warszawie, to znowu pójdziemy na goferki y, i nam wtedy to da. No ale chyba Asia nie chciała czekać, albo sądzi, że nigdy już nie przyjedziemy do Warszawy.
No właśnie, że może być tak.
Więc y, wysłała nam teraz paczkomatem i bardzo Asiu dziękuję i za ten rysunek, i za tą, tą tonę jedzenia. W ogóle już nie będziemy chodzić do sklepu.
Ja idę, ja idę już jeść.
Ja też idę jeść. No raczej. Więc bardzo, bardzo dziękujemy.
Rip diet.
Gdzieś tu muszę postawić, bo tu mam też rysunek Donci.
No. Powiesić. Możemy wbić tu tam, bez różnicy.
Gdzieś tutaj.
I tak to mieszkanie było wyrzucone.
No pięknie. I to jest, a tu jak nie widzieliście, to to jest w ogóle w serduszku.
No bez kitu. Cute.
Wszyscy będą mi zazdrościć. Twoi rodzice, moja mama.
Heart brother. Uuu, muszę mamie wysłać. Spyta się, jak to to taki zdolny namalował.
Tak. No zawsze jak właśnie wysyłam zdjęcia um, jakichś rysunków misiaków, to mama Alena zawsze, kto to taki zdolny narysował. Piękne jest. Dziękujemy bardzo.
No jak.
Ej, słuchajcie, bo Asia nam wysłała paczkę. Dla ciebie nic nie mam. Sorry. Ale nie poczekaj, bo ja...
Patrz na misia, pokaż.
Misiu, co to jest? Misiu, co to jest? Czy to jest piłeczka?
Wolisz do kosza czy do baseballa, misiu? No to będziemy mieć, będziemy mieć grane.
Którą, misiu, wolisz? Jesteś szczęśliwy? Miś? Tak. Jesteś szczęśliwy?
Mogę piłeczkę?
To którą wolisz? Którą? Czy tą wolisz, misiu?
Misiek. Czy to?
Którą? Którą? Którą?
<laughs> Była biała, więc kusiła bardziej.
No misiu jest teraz w niebie.
No pozamiatane.
Misio szczęśliwy?
Widzisz, nie?
Tak? Szczęśliwy jest. Misiu, podziękuj Asi. Daj głos. Daj głos. No, jeszcze raz. Misiu. No, podziękuj. <laughs> Tak bardzo dziękujesz. A dasz głos? Daj głos. Dobrze, proszę. A ty nie lubisz piłeczek, nie, to ty dostaniesz ciasteczko. Może być... <laughs> Jak ty wyglądasz?
Tak będzie cały dzień.
Dobra, słuchajcie, ja już będę kończyć vloga, dlatego że jest już późno, więc jeżeli nie pojawi się on o ósmej rano, to przepraszam, ale właśnie dlatego biorę tylko jeszcze suple i właśnie mówiłam wam, że będę brała to Innovum Silica Max. To jest ekstrakt, ekstrakt skrzypu i pokrzywy, cystyna, witamina, witaminy cynk, selen i miedź. Mamy wsparcie pięknych włosów, skóry i paznokci. Używam dopiero od miesiąca, nie, trochę ponad miesiąca, bo już zużyłam jedno opakowanie, teraz biorę kolejne, więc takie suplementy powinno się brać około trzech miesięcy, więc dam wam znać, tego biorę jedną tabletkę i oczywiście Z M A, czyli cynk, magnez, witamina B sześć, bo mamy tutaj magnez, który bardzo fajnie działa na, na migreny, ogólnie na bóle głowy, ale pamiętajcie, że zawsze przy suplementach warto najpierw sprawdzić, jakie macie niedobory i pod to dobierać właśnie swoją suplementację. I tu też biorę tabletki, więc będę się z wami już chyba żegnać. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał i że miło spędziliście ze mną czas. Kończę. Dziękuję i dobranoc. A wam życzę miłego dnia. Pa!